Witam Państwa, Izabela Litwin. Nikt nie jest prorokiem we własnym kraju. I dlatego nowy projekt Fundacji Jesteśmy Zmianą dotyczy działalności już na forum międzynarodowym. Chcemy Państwa zapoznać z ideami, które na świecie już istnieją. To są idee podobne do naszych, czasem takie same jak nasze. Chodzi o to, że to są myśli, które krążą nie tylko w naszych głowach, ale także w głowach różnych autorytetów światowych. I dlatego na konferencję międzynarodową zaprosiliśmy licznych prelegentów właśnie z różnych krajów, zarówno ze wschodu, jak i z zachodu. Myślę, że konferencja będzie bardzo ciekawa, dlatego że po każdym wystąpieniu następować będzie dyskusja. Konferencja jest dwudniowa, zaczyna się 17, kończy się 18, to jest piątek i sobota. Odbędzie się w dużej sali liczącej 300 osób. Zachęcamy wszystkich do udziału w konferencji, ale proszę pamiętać, że liczba miejsc jest ograniczona. Zatem proszę rejestrujcie się wcześniej, jeśli macie zamiar wziąć udział w tej konferencji. Serdecznie zapraszam.
Międzynarodowa konferencja Dwa filary gospodarki obfitości. Organizator Fundacja Jesteśmy Zmianą. 17 i 18 czerwca w Warszawie.